Dzisiaj profesjonalny odbiór tynków. Nadmieniam, że na wszelki wypadek jestem uzbrojony w zestaw ochronny, czyli okulary i maskę. Test jest nagrywany z trzech kamer.
Nie. Tylko rękę i butelkę. Mhm. Teraz nie widzę butelki, ale dobra. No. No.
Po teście została tylko nadgnieciona nakrętka i unoszący się w powietrzu zapach alkoholu. Uderzenie było dość silne i albo butelka była zrobiona ze słabego szkła, albo ja zrobiłem za twarde tynki. Ściana zdążyła wchłonąć cały alkohol i widoczne są drobinki szkła. Tynk przeszedł test celująco. Teraz tylko gipsowanie i po sprawie. Tu widać spragniony gość. Pozdrawiam.